Siemano, ja jestem Turbo i dziś ze mną jest.
Najsik siemano.
No i witam was po długiej, długiej przerwie, bo dwumiesięcznej. Jeszcze Najsik wrzucał na kanał tam e, parę odcinków. Ogólnie mm, trochę się pozmieniało, bo wczoraj, e, wczoraj zarobiłem ponad trzysta tysięcy. E, kto mnie dosyć długo ogląda, no to wie, że miałem Perennial I D dwanaście, e, tak zwane Lemon Lambo. No i ogólnie wczoraj do mnie odezwał się Kocur, tak? Kocur?
Mhm.
No, no i mówi, że co chce za tego Perenniala. I mówię, żeby oferował. Liczyłem, że dostanę za tego perka może ze sto koła, może nie. No a dostałem takiego Jesterka, nie? Dawaj, wsiadaj i będziemy jechać. Ogólnie też tutaj się przenieśliśmy. E, przenieśliśmy się tutaj. E, no i tutaj będziemy po prostu sobie urzędować, no bo e, jest to w centrum i, i tyle. No i e, wracając do tego, jak zarobiłem trzysta tysięcy, no to, no to właśnie wymieniłem się tym perkiem za, za tego Jestera, a ja zainwestowałem w tego Perenniala może z trzydzieści tysięcy, e, może nawet nie, no bo Perenniala dostałem od Davesa dwanaście, jak dobrze pamiętam, e, za darmo, jako prezent. E, to był mój w sumie pierwszy donate. Pamiętam, jeszcze jechałem na tej drodze i on na streamie do mnie to pisał właśnie, e, że czy nie chce Perenniala I D dwanaście. E, no i wymieniłem się, porobiłem mu tuning. No i ten Jester teoretycznie ma full silnik, ma turbo V pięć, tak?
Mm, no nie wiem, twoje auto.
Turbo, turbo V pięć, E Q V cztery. No i teoretycznie ma wszystko oprócz licznika, no i przedniego zderzaka. Tam nie ma żadnego zestawu, ale ma cztery koła napęd. E, no i, i w sumie myślę, że mi się opłacało też Jester spoko. Teraz ty możesz powiedzieć coś o swoim.
No to w sumie jak widać było, ale poleciałeś. Ale było widać e, jak na ostatnich filmach, że na razie tylko mu wsadziłem wtedy wizu. No to w tym czasie jeszcze dołożyłem mu wydechy. E, Zmieniłem kolor, zmieniłem kolor felg. Dodałem mu E Q V cztery, Turbo V pięć, e, L P G, A W D i no i chyba to wszystko. I kolejny kluczyk.
No, czyli praktycznie... A, no i mój nie ma L P G, no. No, ale to tam, to takie szczegóły w sumie. No i teraz, teraz będę właśnie sprzedawał dwie fortuny, które dostałem, e, i będę do niego montować właśnie zestaw wyścigowy, e, za siedemdziesiąt pięć koła. E, za siedemdziesiąt pięć tysięcy i chcę trochę doinwestować w tego Jestera. Też premier jest na sell, będziecie mieli, e, screenshota i ogólnie link w opisie, jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to w sumie za jakieś spoko ceny, e, mogę, mogę to sprzedać albo wymienić się.
E, no i co? Teraz jesteśmy przy nowym salonie egzotycznym.
Jeszcze dodam, że mam Sentinela na sprzedaż, tam jest wątek na forum.
No, no to będą takie dwa screenshoty. No i tak, jesteśmy. Jest tutaj Contander, taki Jeepek. Dosyć spoko.
Taki, taki drugi Bobcat trochę.
E, no taki, taki trochę masywniejszy Bobcat. W sumie dużo osób mi oferowało to, mm, żeby wymienić e, za obojętnie jakie auta, ale tego nie chciałem. Tutaj jest Cheetah. On w sumie e, jest spoko. Ja tego Cheetaha mm, miałem u siebie na serwerze jeszcze na Unique. E, tutaj mamy Deluxo.
Trochę jak z każdego serwera.
No, Feroci. Tutaj Monroe. Monroe taki jak na Need for Speedzie był. No i jest tutaj Feroci. E, a to są chyba te dwa same auta, no. Tylko że Cabrio i Cabrio, no.
Ta, ta, ta.
Ale ono mi w sumie dosyć nie siada. Nie podoba mi się, jest po prostu za duża. No i w sumie tyle z tych pojazdów. One kosztują kupę kasy. Nie wiem, e, kto, kogo stać na to. Chyba jeszcze nikt nie ma żadnej fury stąd. Tylko tego Jeepa.
Nie.
Tylko tego Jeepa właśnie mają, a tak, a tak to niczego nie mają.
No.
W sumie dodali też nowe dźwięki pojazdów. E, dodano frakcje. No i właśnie, dzisiaj, e, czyli w piąteczek będzie jakoś pewnie e, dwudziesta pierwsza filmik, jak to oglądacie. A jutro lub pojutrze będzie odcinek z S A T C, więc wyczekujcie. No i co? Taki szybki powrót, pięć minut nagrania, myślę, że Wam się spodoba. Mm, Jak chcecie pozdrowienie, no to piszcie do mnie na forum albo dla Najsika. No i dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Siemano.
Siemano.